Hallo, guten Tag, dzień dobry. Witam Państwa w 15. odcinku Kursu na DACH i pierwszym z naszej serii poświęconej skutecznej sprzedaży po spotkaniu z niemieckim klientem. Nasza fantastyczna czwórka, Monika, Martyna, Andrzej i ja, rozłożymy dla Państwa na czynniki pierwsze sytuacje interakcji z niemieckim klientem, w jakich najczęściej znajdują się polscy przedsiębiorcy czy handlowcy. Zarysujemy dla Państwa pewną drogę do silnego partnerstwa i skutecznej sprzedaży, która może odbyć się w wariancie maksymalnym, czyli zostaniecie Państwo zaproszeni do każdego z omawianych przez nas typów spotkań lub będziecie doświadczać wybranych sytuacji. Dzięki solidnemu przygotowaniu i uzbrojeniu się w wiedzę oraz świadomość tego, co może się wydarzyć i jak wpływać na rzeczywistość, zamiast być jedynie jej biernym uczestnikiem, zaczniecie Państwo sprzedawać i z ekscytacją będziecie organizować kolejne spotkania z niemieckimi firmami w przyszłości. Dziś skoncentruję się na typie spotkania, które jako młody handlowiec przeprowadzałam regularnie przez 2 lata. Mowa o spotkaniach delegacyjnych w siedzibie klienta. Dlaczego niemiecka kultura biznesu tak bardzo ceni spotkania osobiste? Ano dlatego, że opiera się na wartościach takich jak zaufanie, solidność i długoterminowe relacje. Spotkania osobiste pozwalają na bezpośrednią ocenę partnera biznesowego, jego profesjonalizmu oraz infrastruktury firmy. Taka forma kontaktu buduje zaufanie i umożliwia lepsze zrozumienie potrzeb oraz oczekiwań obu stron. Pandemia COVID-19 wpłynęła na zmianę wielu aspektów życia zawodowego, w tym na sposób komunikacji biznesowej. Wiele firm przeszło na tryb pracy zdalnej, a spotkania online stały się normą. Jednak w Niemczech, mimo rosnącej popularności spotkań wirtualnych, nadal ceni się bezpośredni kontakt osobisty. Wizyty w siedzibie klienta są postrzegane jako wyraz szacunku i zaangażowania w budowanie relacji. Po pandemii obserwuje się stopniowy powrót do spotkań twarzą w twarz, zwłaszcza w kluczowych momentach negocjacji czy nawiązywania nowych partnerstw. A jak skutecznie zaplanować delegację? Aby maksymalnie wykorzystać czas i zasoby podczas delegacji, warto zaplanować ją na kilka dni, najlepiej od 3 do 5. Organizowanie spotkań z kilkoma klientami w jednym regionie pozwala na optymalizację kosztów podróży i zwiększa efektywność działań handlowych. Realistycznym celem jest przeprowadzenie 3 spotkań dziennie.
Liczba ta może się oczywiście różnić w zależności od celu wizyty oraz specyfiki klientów. Ważne jest, aby dostosować harmonogram do indywidualnych potrzeb i możliwości, pamiętając o zachowaniu odpowiedniego czasu na dojazd oraz ewentualne opóźnienia. Po pierwsze, zdefiniuj cel spotkania przed wizytą u niemieckiego klienta. Przed omówieniem spotkania kluczowe jest określenie jego celu. Unikaj sytuacji, w których klient wykazuje obojętność, na przykład odpowiadając Sie können vorbeikommen, ich bin sowieso da. Czyli może pan wpaść i tak będę na miejscu. Takie podejście może sugerować brak zainteresowania lub niewłaściwy moment na nawiązywanie relacji. W takich przypadkach lepiej zaproponować rozmowę wideo, aby dokładnie ocenić nastawienie klienta. Monika wkrótce opowie więcej o spotkaniach online. Cele spotkania powinny być konkretne, ale nie nastawione wyłącznie na szybką sprzedaż. Mogą to być przedstawienie produktu, zwłaszcza jeśli jest mobilny i posiada unikalne cechy, których nie da się w pełni opisać w mailu. Może to być omówienie aktualnej sytuacji na rynku oraz dopasowanie oferty i warunków handlowych do potrzeb niemieckiego klienta. Czy też doradztwo w zakresie asortymentu, na przykład dopasowanie produktów do półki cenowej prezentowanej w showroomie klienta. Po drugie, oszacuj długość spotkania. Umawiając się na konkretną godzinę, warto zapytać, ile czasu klient przewiduje na spotkanie. Pozwoli to ocenić poziom zainteresowania współpracą i lepiej zaplanować kolejne spotkania danego dnia. W przypadku ewentualnego opóźnienia, nawet kilkuminutowego, należy wcześniej poinformować klienta i przeprosić. Niemieccy partnerzy cenią punktualność, a takie zachowanie zostanie z pewnością odebrane pozytywnie. Typowy czas spotkania to od 1 do 2 godzin. Dłuższe spotkania zazwyczaj odbywają się z obecnymi partnerami, a krótsze mogą świadczyć o niższym początkowym zainteresowaniu, choć osobista wizyta może je zwiększyć. Po trzecie, przygotuj się merytorycznie. Przed spotkaniem warto zgromadzić jak najwięcej informacji o firmie, z którą masz się spotkać. Te dane pozwolą Ci lepiej zrozumieć klienta, jego potrzeby oraz możliwości współpracy. Skup się na następujących elementach. Struktura firmy. Dowiedz się, kto jest jej prezesem i jakie stanowisko zajmuje osoba, z którą masz spotkanie. Czy firma działa na rynku lokalnym czy globalnym? Jakie są jej najważniejsze produkty czy usługi? Informacje te możesz znaleźć na oficjalnych stronach danej firmy lub oficjalnych dokumentach rejestrowych, takich jak niemiecki rejestr firm nazywany Handelsregister.
Sprawdź sytuację finansową firmy. Jeżeli jest to możliwe, sprawdź dane finansowe jak roczne przychody, zyski, wielkość zatrudnienia. Te informacje mogą być dostępne w raportach rocznych lub bazach danych takich jak Bundesanzeiger. Zrozumienie sytuacji finansowej klienta pomoże Ci ocenić jego potencjał jako partnera biznesowego. Po czwarte, potwierdź spotkanie telefonicznie. 2 dni przed planowaną wizytą warto skontaktować się telefonicznie z klientem w celu potwierdzenia terminu. Taka rozmowa ma kilka istotnych celów. Oczywiście potwierdzisz termin, czyli sprawdzisz, czy spotkanie jest nadal aktualne oraz upewnisz się, że wszystkie szczegóły są zgodne z wcześniejszymi ustaleniami. Poza tym zbudujesz wizerunek profesjonalisty. W rozmowie telefonicznej masz szansę zrobić pierwsze dobre wrażenie. Pokaż, że jesteś przygotowany, kompetentny i komunikujesz się w języku niemieckim w sposób profesjonalny. Możesz również przekazać dodatkowe informacje, na przykład poinformować klienta o składzie zespołu po Twojej stronie oraz upewnić się, że wszystko jest jasne. Na przykład, czy rozmowy będą prowadzone po niemiecku, czy może w języku angielskim. Jeśli Twój zespół będzie składał się z osób nieznających niemieckiego, warto o tym wcześniej poinformować potencjalnego klienta, aby uniknąć nieporozumień. Taka rozmowa pozwoli Ci także wyczuć nastawienie klienta i zredukować ewentualne obawy po jego stronie. Po piąte, zadbaj o odpowiedni dress code. Niemiecka kultura biznesowa cechuje się raczej umiarkowaną formalnością w kwestii ubioru. Dlatego Twój strój powinien być półformalny i wygodny, a jednocześnie schludny i profesjonalny. Kilka wskazówek. Unikaj przesadnej elegancji. Garnitury i krawaty są zwykle zarezerwowane dla bardziej formalne okazje, takie jak spotkania z wysokimi rangą przedstawicielami korporacji. Dostosuj strój do branży. Jeśli jedziesz na spotkanie do firmy produkującej lub technicznej, wybierz strój praktyczny i komfortowy. Dla sektora usługowego lub sprzedażowego strój biznesowy casual będzie odpowiedni. Przemyśl wygodę. Delegacja często wiąże się z wielogodzinnymi podróżami i intensywnym harmonogramem. Dlatego wygodny strój pomoże Ci skupić się na rozmowach z klientami, a nie na dyskomforcie wynikającym z niewłaściwego ubrania. Jak zakończyć spotkanie i co zrobić po nim? Na koniec spotkania warto podziękować klientowi za czas i możliwość rozmowy. Jeśli to możliwe, spróbuj podsumować ustalenia i uzyskać jasność co do dalszych kroków. Możesz powiedzieć na przykład: Darf ich unsere Vereinbarungen zusammenfassen, um sicherzustellen, dass ich nichts übersehen habe? Czyli czy mogę podsumować nasze ustalenia, aby upewnić się, że niczego nie pominąłem? Albo na przykład: Ich bedanke mich herzlich für Ihre Offenheit heute.
Wie können wir verbleiben? Serdecznie dziękuję za Państwa otwartość dzisiaj. Jak możemy się umówić na dalsze kroki? Po spotkaniu warto również wysłać e-mail z podziękowaniem i krótkim podsumowaniem tego, co ustaliliście podczas spotkania. To nie tylko przypomni klientowi o Twojej wizycie, ale również podkreśli Twoje zaangażowanie i profesjonalizm. A na koniec, najważniejsze, jak sprzedawać po spotkaniu? Pamiętaj, że nie jesteś już anonimową osobą, którą klient zna tylko z maili, a co najwyżej z rozmowy telefonicznej. Jesteś już po pierwszym etapie budowania zaufania. I albo udało Ci się je pozyskać, albo z jakiegoś powodu nie. Zakładając, że spotkanie przebiegło pozytywnie i wyszedłeś z niego z poczuciem spełnienia, przygotuj się, że dalsze kroki mogą być raczej walką o podtrzymanie zainteresowania klienta niż odcinaniem kuponów. Prawdopodobnie podczas spotkania nie rozmawialiście o cenach. Po spotkaniu może okazać się, że Twój potencjalny klient jest sprawnym i szorstkim negocjatorem. Nie zniechęcaj się pozornym spadkiem dobrego nastroju w Waszej relacji. Szorstkość w negocjacjach cenowych jest typowa dla kultury biznesowej w Niemczech. Bądź przygotowany merytorycznie i unikaj emocjonalnych odpowiedzi. A przede wszystkim bądź cierpliwy, sympatyczny i profesjonalny, niezależnie od tempa dalszych kroków między wami. Dodam, że niezwykle ważne jest, aby po spotkaniu utrzymać regularny kontakt z klientem. Wysyłaj podsumowania, raporty, dodatkowe materiały. Nie czekaj, aż klient sam się odezwie. W Niemczech partnerzy biznesowi cenią inicjatywę i uporządkowanie, dlatego Twoja proaktywność zostanie doceniona. Upewnij się, że każde działanie z Twojej strony wnosi wartość, więc unikaj wysyłania wiadomości jedynie dla przypomnienia się, jeśli tak naprawdę nie masz nic konkretnego do przekazania. Przygotuj się również na możliwe dłuższe przerwy między kolejnymi etapami współpracy. W Niemczech proces decyzyjny bywa bardziej rozciągnięty w czasie, ponieważ firmy często angażują wiele osób w procesy oceny i negocjacji. Warto w tym czasie okazywać cierpliwość i konsekwentnie dostarczać klientowi odpowiedzi na jego pytania. Nawet jeśli dotyczą one szczegółów, które wydają Ci się mało istotne. I jeszcze jedno. Pamiętaj, że każdy klient jest inny. Nawet jeśli wypracowałeś schemat działania, dostosuj swoje podejście do indywidualnych potrzeb i charakteru firmy, z którą chcesz współpracować. Dzięki temu Twoje szanse na finalizację sprzedaży wzrosną, a relacja biznesowa będzie miała solidniejsze fundamenty.
Mam nadzieję, że ten odcinek dostarczył Państwu przydatnych wskazówek na temat organizacji i przeprowadzenia wizyt u niemieckich klientów. Niezmiennie zachęcam Państwa do subskrypcji naszego podcastu na YouTube, Spotify i Apple Podcast, aby nie przegapić kolejnych odcinków z serii Kursu na dach. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę powodzenia w budowaniu owocnych relacji biznesowych z niemieckimi partnerami. Tschüss!